Witam wszystkich widzów Tajemitów. Nawiązując do drugiej części, dwadzieścia pięć, jest to funkcja Układu Słonecznego działająca jako jedna gigantyczna jednostka świadomości. Wiedząc, że Pluton jest chronometrażystą Wielkiego Cyklu Układu Słonecznego, holograficzna architektura naszego regionu staje się o wiele jaśniejsza. Warto pamiętać, że po dwudziestu pięciu tysiącach latach Plutona wszystkie planety ponownie łączą się w dokładną linię prostą. To nie może być przypadek. Ziemia wydaje się być świadomie zaprojektowana jako kluczowa planeta dla ewolucji gatunków, ponieważ jej własny system lat zapewnia podobną kotwicę dla Wielkiego Cyklu Słonecznego. Precesja mogła kiedyś wynosić dokładnie dwadzieścia pięć tysięcy lat. I być może dlatego Ziemia była traktowana jako centrum. Pamiętać należy też, że Chatelain powiedział nam, że cykl Niniwy, cudownie złożona liczba, wyłania się całkowicie z siedmiokrotnego pomnożenia siedemdziesięciu przez sześćdziesiąt. To jest prawie zbyt niesamowite, aby w to uwierzyć. Jak taka fantastyczna i niesamowita liczba mogła zredukować się do czegoś tak prostego? Harmonicznie po usunięciu zer sześćdziesiąt i siedemdziesiąt stają się szóstką i siódemką. Jak właśnie stwierdziliśmy, pierwiastek kwadratowy z dwudziestu pięciu wynosi pięć. Tak więc, jak widzieliśmy, liczby pięć, sześć i siedem wydają się być podstawowymi cegiełkami dla świadomego wszechświata i jego projektu cykli czasu. Następnie mamy oktawę wymiarów. Oktawę, czyli osiem, działającą na podstawie liczby osiem i dziewięć jako kamień węgielny całego systemu częstotliwości, jak podali Majowie. Tak więc wszystkie liczby jeden dziewięć można wykazać jako coś znacznie więcej niż martwe jednostki używane do liczenia. One tańczą z życiem samego wszechświata. Naukowcy oraz ezoterycy udowodnili już, że liczby te mają kolor, dźwięk i komponent geometryczny. Wiemy od Ra, że wszystko od atomu po planetę i Układ Słoneczny reprezentuje C U, a więc sens, że zasady harmonii będą miały zastosowanie do nich wszystkich w równym stopniu. Zespół Richarda Hoaglanda jest na dobrej drodze do odkrycia tej fundamentalnej natury centrum układu, znajdując kształt geometryczny znany jako czworościan, ukryty w siłach grawitacyjnych niemal wszystkich planet w Układzie Słonecznym. Globalna siatka Ziemi pokazuje nam pełne spektrum geometrii zaangażowanych w to właśnie. Wszyscy wiemy, że materia składa się w rzeczywistości z energii atomowej, która w dziewięćdziesięciu dziewięciu przecinek dziewięćdziesiąt dziewięć procent jest pustą przestrzenią.
Ten zero przecinek zero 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 jeden procent, który pozostaje, nie jest stały, ale raczej powstaje z eterycznej energii punktu zerowego świadomości. Następnie, gdy pracujemy, widzimy, że atom jest również wyrazem koloru, dźwięku i geometrycznej wibracji. To może wyjaśnić, dlaczego teoretyczna granica układu okresowego pierwiastków wynosi sto czterdzieści cztery, kolejną liczbę harmoniczną. Dlatego ma sens, że widząc cały Układ Słoneczny, odkrylibyśmy, że liczby są bardzo harmoniczne i bardzo proste w zrozumieniu. Na przykład jest dobrze znanym faktem, że odstępy między planetami bezpośrednio odpowiadają stosunkom muzycznym, z wyjątkiem tego, że powinna być planeta, na której znajdował się pas asteroid. Maldek. Kiedy zaczynamy dostrzegać współzależność poziomu kwantowego atomu i poziomu makroukładu słonecznego, te harmoniczne zaczynają mieć dla nas więcej sensu. Tak więc wszystko zaczyna pasować do siebie jako harmoniczne w harmonicznych. dwadzieścia pięć tysięcy lat ziemskich to wielki cykl Słońca, a dwadzieścia pięć tysięcy lat Plutona to wielki cykl Układu Słonecznego. Ten wielki cykl Układu Słonecznego można postrzegać jako pomiar dokładnego czasu, jaki zajmuje każdemu obiektowi w całym Układzie Słonecznym dokładne ustawienie się w linii. Gdyby ten cykl nie reprezentował dokładnego ustawienia każdego ciała w Układzie Słonecznym, Chatelain nie mógłby precyzyjnie wyprowadzić z niego wszystkich orbit planetarnych. Tak więc moglibyśmy zasadniczo powiedzieć, że każdy cykl Niniwy miałby wszystkie ciała w Układzie Słonecznym połączone w jedną linię prostą, wszystkie w zerowym stopniu, zero minut. To byłby prawdziwy zegar Układu Słonecznego, dzień pierwszy, można by to tak nazwać. Ale dlaczego tak się mogło stać? Oto duża wskazówka. Ustanawiając swego rodzaju punkt absolutnego zera dla Układu Słonecznego, pewne bardzo interesujące, hiperwymiarowe gimnastyki mogłyby być możliwe dla istot pozaziemskich lub bardziej odpowiednio istot pozawymiarowych. Własne doświadczenia pewnych naukowców z siłami oraz samego Chatelaina, z którymi pracuje, pokazały mu, że znalezienie właściwych współrzędnych jest w rzeczywistości niezwykle trudne. Spróbujmy wyjaśnić dlaczego. Przede wszystkim czas, jaki znamy, załamuje się według Einsteina po czwartym wymiarze. Ponieważ teraz wiemy, że te strefy są zamieszkane, możemy ustalić jako podstawę, że istnieje wiele bytów, które nie istnieją w liniowym systemie czasu. Gdyby obserwowali cały Układ Słoneczny naraz, bez liniowego czasu, zobaczyliby każdą planetę we wszystkich prawdopodobnych pozycjach. Innymi słowy, orbita każdej planety byłaby gigantycznym pierścieniem, który wydawałby się być stały.
Gdyby mogli przyspieszyć lub zwolnić obraz, mogliby zacząć obserwować go pod kątem pewnych koniunkcji. Spójrzmy na to w ten sposób. Ktoś jest przeciętnym pracownikiem Joe, szesnastowymiarową istotą z zadaniem rozprzestrzenienia świata i miłości w Układzie Słonecznym. Jego zadanie wymaga od niego uczestnictwa w określonym okresie czasu na ciele planetarnym. Od razu pojawia się tutaj duży problem. Dla niego nie istnieje coś takiego jak czas liniowy. Jeśli nie ma większych skrótów, musiałby mieć ogromny, ale precyzyjny zestaw współrzędnych, za którymi mógłby podążać, aby znaleźć drogę. Ponieważ cała materia fizyczna składa się przede wszystkim ze świadomości, te uporządkowane cykle czasu w naszym Układzie Słonecznym zostały zaprojektowane, aby uprościć ten proces dla tych w wyższych sferach. Jeśli zawsze ktoś ustawiał swoje współrzędne na punkt omega, gdy cykl się zaczynał, a wszystkie planety były idealnie wyrównane, mógł mieć spójny punkt początkowy dla każdej eksploracji dowolnego okresu czasu odpowiadającego jego potrzebom. To byłby właściwie punkt pierwszy, w którym zacząłby kompresować swoją drogę do liniowego strumienia czasu. Rzeczywiście mogłoby być bardzo łatwo go znaleźć, ponieważ wielki cykl Słońca jest oczywiście powiązany z kataklizmicznymi zmianami fizycznymi. Możliwe jest również, że cykl Niniwy, w którym każde ciało w całym Układzie Słonecznym znajduje się w idealnej linii, tworzy jeszcze większy efekt grawitacyjny, który spowodowałby niesamowite zmiany na samych planetach. Jak już spekulowaliśmy, dwadzieścia pięć tysięcy mogłoby zostać ustalone jako uniwersalny standard we wszystkich zamieszkanych układach słonecznych, aby zmniejszyć zamieszanie dla wszystkich. Pamiętać tutaj trzeba, że matematyka jest uniwersalnym językiem, który byłby bardzo łatwy w użyciu. Mając wówczas wiedzę o cyklu Plutona, po prostu zaczęlibyśmy podróżować w fizycznym lub trzecim wymiarze czasu i przestrzeni z prędkością bliską prędkości światła. Także może warto uczyć się tego języka. Następnie zgodnie z podstawową zasadą względności Einsteina upływ czasu wokół nas zwolniłby na tyle, że moglibyśmy faktycznie dostrzec najwolniejsze planety. Chociaż dla nas długość zaangażowanego czasu jest oszałamiająca, moglibyśmy oglądać wszystkie planety wirujące jak wielki, ogromny zegar. Można triangulować dowolny okres czasu, po prostu licząc liczbę cykli Plutona, wiedząc, że dwadzieścia pięć tysięcy obrotów Plutona doprowadzi nas do początku następnego cyklu. Powiedzmy, że pierwsza część naszych współrzędnych to Pluton. trzynaście tysięcy czterysta cykli. Po prostu policzymy trzynaście tysięcy czterysta obrotów Plutona po naszym początkowym punkcie wejścia, gdy planety są idealnie proste, a następnie przejdziemy do następnego cyklu. To proste. Dzięki znacznie rozszerzonej pojemności neurologicznej w porównaniu z naszą własną, takie liczenie można wykonać z szybkością i dokładnością superkomputera. Wszystkie planety z wyjątkiem Plutona byłyby całkowicie rozmazane. Kiedy jesteśmy na stacji benzynowej, tankując nasze samochody, dusimy się na dystrybutorze, gdy zbliżamy się do stu złotych, aby nie przekroczyć limitu. Podobnie gdy osiągniemy swój numer współrzędnych, w tym przypadku trzynaście tysięcy czterysta, oczywiście będziemy chcieli zwolnić tempo czasu, który oglądamy. Następnie zaczęlibyśmy śledzić kolejną stałą, która ma dwadzieścia pięć tysięcy lat. Cykl oddechu słonecznego trwający dwadzieścia pięć tysięcy lat ziemskich. Załóżmy, że na przykład drugi wiersz naszych współrzędnych to właśnie te cykle oddechu słonecznego. I jest ich trzydzieści sześć. Po prostu policzymy trzydzieści sześć oddechów, z których każdy może zmieniać bieguny magnetyczne i niszczyć całe światy i gatunki, a następnie zwolnić jeszcze bardziej swoją prędkość. Rozbijając to dalej na milion trzysta sześćdziesiąt sześć tysięczne czterdziestodniowe cykle przesunięcia biegunów małych plam słonecznych Koterella, których jest siedem na oddech. Można jeszcze bardziej zawęzić swój czas. Nasze współrzędne mogłyby wtedy brzmieć cykl oddechu słonecznego trzydzieści sześć, cykl przesunięcia małego pięć. W tym momencie jesteśmy już całkiem blisko. Nasze okno czasowe mieści się teraz w granicach około trzech i pół tysiąca lat. Następnie możemy odwrócić się od Słońca, a następnie zacząć obserwować koniunkcje planetarne na mniejszą skalę, aby jeszcze bardziej zawęzić swoje okno czasowe. Jak już wspomnieliśmy, harmoniczne dwudziestoletniego Katuna są podziałem wszystkich innych koniunkcji planetarnych. Dlatego można po prostu zacząć liczyć koniunkcje Jowisza i Saturna, aby zachować prostotę. Dwie największe planety w dowolnym układzie słonecznym mogły zostać świadomie zaprojektowane tak, aby mieć niemal idealnie dwudziestoletnie koniunkcje, które łączą wszystko inne ze świętą liczbą dwieście sześćdziesiąt. Tak więc jesteśmy teraz dwadzieścia lat od celu, nieustannie zwalniając, a w tym momencie nasza formuła może wyglądać tak. Pluton trzynaście tysięcy czterysta, oddech trzydzieści sześć, cykl zmianowy pięć, Katun dwadzieścia osiem. Po przeanalizowaniu tych dwudziestoletnich podziałów możemy zobaczyć, jak można wykorzystać jeszcze krótsze cykle, na przykład koniunkcję Wenus i Merkurego. Albo można wypatrywać wspaniałej koniunkcji między pewnymi planetami i po prostu czekać, aż to, co widzimy, będzie pasowało do naszego obrazu. To może być jeden z przykładów projektu stojącego za koniunkcją jedenaście do jednego w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku. Zaćmienie Słońca może być bardzo łatwym sposobem dla istot pozaziemskich, aby nas w ten sposób znaleźć. A może to być inny czas. Rzeczywiście dokładnie w momencie całkowitego zaćmienia Słońca nad Mexico City w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku na niebie pojawiła się cała flota U F O. Wielu różnych ludzi z kamerami filmowało je z różnych kątów, chociaż ten przypadek nigdy nie został poruszony w głównych światowych mediach. Tak jakby o nim zupełnie zapomniano. Nic się nie stało, całkowite zaćmienie Słońca i armada U F O nad Mexico City. Być może to wniebowstąpienie, o którym mówimy, będzie miało jakąś zewnętrzną pomoc, a te siły wykorzystają zaćmienie Słońca w taki sam sposób, w jaki zrobiły to w Mexico City. Ale powiedzmy, że nie mamy czegoś tak łatwego jak zaćmienie, z czym moglibyśmy pracować. Po wykorzystaniu koniunkcji Wenus-Merkury, zawężając współrzędne do bardzo krótkiego okna, moglibyśmy faktycznie przenieść się na powierzchnię Ziemi, wciąż cyklicznie przechodząc przez czas z dość dużą prędkością i wypatrywać pełni Księżyca. Byłaby to ostatnia wizualna wskazówka, którą musielibyśmy wprowadzić w punkcie, który znajduje się w ciągu trzydziestu dni od czasu docelowego. Według źródeł Chatelaina jest to jeden z powodów, dla których mogą oni wykonywać najlepsze sesje z nim w okolicach pełni Księżyca. Jest on bardzo łatwy do znalezienia, a duchowe promieniowanie pochodzące z niego osiąga szczyt. Tak więc po dokładnym poznaniu współrzędnych, których szukamy, możemy dotrzeć do samego wydarzenia. Wtedy miałoby sens, że te masowe przybycia miałyby miejsce w okresach czasu najbliższych końcowi każdego katun, gdy Jowisz i Saturn łączą się. Byłby to podstawowy zegar dla podróżników w czasie. Dlatego moglibyśmy się spodziewać poważnych napływów istot w tych czasach. Rzeczywiście w miarę jak zbliżaliśmy się do roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego, obserwacje U F O rosły w niesamowitym tempie. Wiele źródeł metafizycznych, w tym były wojskowy, zdalny obserwator Ed Dames, wskazuje, że proces dokładnie taki jak ten, który tu opisujemy, jest realizowany, ale w zupełnie inny sposób. Widzowie Damesa jednomyślnie zgadzają się, że jednym z głównych celów kręgów zbożowych jest to, że są one znacznikami czasu. Niesamowite? Ależ tak. I to bardzo. Krąg zbożowy to rozpoznawalny wzór w bardzo nietrwałym medium. Innymi słowy, łatwo go zobaczyć z nieba i nie utrzymuje się on zbyt długo.
Są one również niezmiennie umiejscowione nad liniami lej lub siatkami energii Ziemi, które są najłatwiejszymi sposobami nawigowania po Ziemi w wyższych wymiarach, jak wyjaśnimy w późniejszym czasie. Dlatego wszystko, co każdy podróżnik międzywymiarowy musiałby zrobić, to zawisnąć nad wirem energii Ziemi lub linią siatki i przelecieć przez album ze zdjęciami, aż dotrze do właściwego zdjęcia. Ten album ze zdjęciami, tak zwany album ze zdjęciami, składałby się z wielu różnych kręgów zbożowych, które pojawiają się rok po roku w tych samych miejscach. Wtedy miałoby sens, że formacje stawały się coraz bardziej skomplikowane z roku na rok, ponieważ zbliżaliśmy się wtedy do roku dwutysięcznego. Może to oznaczać, że być może wszystkie istoty, które mają z nami teraz do czynienia, przybywają w roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym dziewiątym, ostatniej koniunkcji Jowisza i Saturna, a następnie unoszą się nad siatkami Ziemi, oglądając formacje jak pokaz slajdów. Mieliby wykres lub tabelę pokazującą im, jaki obraz odpowiada jakiemu okresowi czasu, a następnie czekaliby na właściwy obraz. Kręgi zbożowe są dokumentowane od tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego piątego roku, więc system prawdopodobnie był budowany cztery lata wcześniej. Więc teraz mamy niezwykle prymitywny obraz tego, jak to prawdopodobnie jest robione. Oszałamiająca złożoność pełnego cyklu współrzędnych czasu pomaga nam również docenić, dlaczego te siły stale proszą Chatelaina, abyśmy ustawili nasze czasy, aby pracować z nimi z wyprzedzeniem. Najwyraźniej jest to ciężar dla tych sił duchowych, aby przechodzić przez cały cykl z kaprysu, a bez odpowiedniego przygotowania. Może być trudno faktycznie idealnie się zsynchronizować. Dlatego wykonując jakąkolwiek pracę z tymi siłami, należy trzymać się regularnego harmonogramu na określoną porę dnia, a będą one mogły skontaktować się z nami z dużo większą siłą. Ponadto im większa częstotliwość wymiarowa źródła, tym bardziej jest ono kompresowane, aby w ogóle tu dotrzeć. Mamy więc w istocie pewne bardzo precyzyjne cykle, które zostały opisane w bardzo starych kulturach. Cykle te pojawiają się w bardzo precyzyjnych i harmonijnych odstępach czasu, bazując na podstawowych liczbach takich jak dziewięć, czyli kwadrat trójki, a także jak widzieliśmy tutaj na liczbach pięć, sześć, siedem i osiem, czyli oktawie. Wszystko to sugeruje inteligentny projekt z inteligentnym celem. Rzeczywiście te cykle musiały być dobrze znane odwiedzającym, którzy je dostarczyli. Aby wyprowadzić takie wzory, należałoby poznać okresy orbitalne planet z jeszcze większą finezją niż mamy obecnie, nawet przy użyciu naszych bardzo zaawansowanych instrumentów. Albo może nie, jeśli same okresy orbitalne są po prostu funkcjami tych cykli harmonicznych.
Spekulujemy również, że podobne harmoniczne istnieją, gdy rozszerzamy zakres. Mogłoby to naturalnie obejmować spiralizację Drogi Mlecznej. Materiał Ra wskazuje, że to spiralne działanie galaktyki ostatecznie kontroluje te częstotliwości wymiarowe. Tak więc oddech Słońca i prawdopodobnie wielki cykl Niniwy są w rzeczywistości cieniami powolnych, ciągłych spiralnych ruchów, przez które przechodzimy, zmieniając pozycję w galaktyce. Tak, drodzy przyjaciele, witajcie w dwudziestym pierwszym wieku. To już nie jest po prostu dziewięcioplastyczny wykres urodzeniowy. Mamy tu do czynienia z astrologią galaktyczną, czyli autostopem przez wszechświat.